Witamy Państwa w kolejnym programie Smakowanie w Małopolsce, a dzisiaj gościmy w gospodarstwie agroturystycznym Wimika w Kowalowej. Na co Państwa tutaj zapraszamy? Zobaczcie sami.
Hobbystycznie właśnie zajmuję się takim podtrzymaniem tradycji kulinarnych, takimi perełkami, które kiedyś dawniej nasze babcie, prababcie robiły, które często gościły na stołach. Więc tutaj mamy prouzioka. Jest to taki produkt wywodzący się z polskiej biednej tradycyjnej galicyjskiej kuchni, pieczony wtedy, gdy zabrakło chleba. Mąkę zarabiało się, czym tam gospodyni dysponowała. Jak miała śmietanę, to śmietaną dodawała, jak miała jajko, dodawała, jak nie, to nie. Czy tam kwaśnym mlekiem, maślanką, a nawet wodą i z dodatkiem sody. A że soda w naszych rejonach nazywała się prouza, stąd nazwa tych placków są prouzioki. Pieczone na blasze, spożywane jak ciepło, jak takie cieplutkie właśnie z masłem czy z konfiturami, są pyszne i właśnie wszystkim, jak się jeździ na takie różne konkursy czy festiwale, to jak przychodzą degustować, to mówią, że im przypominają właśnie smaki dzieciństwa. Gomułka to jest takie, jak tu widać, takie kuleczki serowe. Z sera wiejskiego, krowiego, białego rozkruszamy taki dobrze odciśnięty ser, dodajemy do tego trochę śmietany, masła, soli, pieprzu do smaku, jajko i miętę, taką właśnie pieprzową, która rośnie tu też w naszych ogródkach. Dobrze wyrabiamy te składniki i formujemy po prostu takie kuleczki, to w zależności od tego, ile tam się nabierze, jaka gospodyni ma rękę. I dawniej były one suszone, jak się piekło chleb, to po piecu, piec był dobrze nagrzany, więc one były tam suszone w tym piecu piekarskim. To jest taki bardziej produkt sezonowy, wtedy kiedy jest mleko dobrze wysuszony, przechowywano całą zimę, potem taki był suszony, że nawet tarto na tarce. Dawniej te gomułki na weselach to nie było takich placków, jak teraz są słodkich, tylko właśnie na weselach było piwo i te gomułki. I ta gomułka to była taka przekąska do piwa. Sok z kwiatów bzu dzikiego i trzeba taki właśnie, ja tutaj jestem z dala od Drogi, tam w lesie pod lasem rośnie mi ten bez, więc taki słoneczny dzień zrywa się kwiaty tego dzikiego bzu i tak ze 30 tych kielichów takich kwiatowych i wodę z cukrem się zagotowywuje, to zalewa się te kwiaty i one tak stoją, ja przez jedną dobę, czasem ich tam zamieszam i jeszcze dodaję soku z dwóch cytryn. To jest sok, syrop taki na przeziębienia i uspokajający, ma bardzo wiele właściwości takich leczniczych.
A nam aż żal odjeżdżać z gospodarstwa agroturystycznego Wimika. Takie pyszności i wspaniałości tutaj spróbowaliśmy. Najbardziej zapadł mi w pamięć syrop z bzu, z kwiatów bzu podkreślam. I Państwu też go polecamy i zapraszamy do tego gospodarstwa, a my widzimy się w kolejnym odcinku Smakowanie w Małopolsce.